Co się dzieje, gdy nagle wybierasz siebie ponad wszystko inne? Alan Watts, Wgląd wiesz. Jest coś dziwnie rewolucyjnego w tej idei. Wybieranie siebie, stawianie siebie na pierwszym miejscu. Brzmi to niemal egoistycznie, prawda? Niemal grzesznie. Jakbyś naruszał jakąś niepisaną umowę społeczną, która mówi, że twoje potrzeby zawsze powinny być na końcu listy. Najpierw rodzina, potem praca, potem przyjaciele, potem społeczność, potem. No cóż, jeśli zostanie jeszcze jakaś energia, jeśli zostanie jeszcze jakiś czas, jeśli jakoś cudem nie jesteś już całkowicie wyczerpany, to może, tylko może, możesz pomyśleć o sobie. Ale co się właściwie dzieje, gdy odwracasz te równanie? Gdy mówisz nie jutro, nie w przyszłym tygodniu, nie po tym, jak wszyscy inni będą zadowoleni, ale teraz. Teraz wybieram siebie. Co się dzieje w tej chwili? Cóż, pozwól, że ci powiem. Bo to, co się dzieje, jest o wiele bardziej fascynujące i o wiele bardziej niepokojące dla starego porządku rzeczy, niż możesz sobie wyobrazić. Po pierwsze, i to jest naprawdę ciekawe, ludzie wokół ciebie zaczynają się tu denerwować. Nie od razu, nie w sposób oczywisty, ale jest to tam, to subtelne napięcie. Ten ledwie dostrzegalny dyskomfort w ich oczach, gdy mówisz nie na coś, na co zawsze mówiłeś tak. Nie mogę przyjść na rodzinny obiad w niedzielę. Potrzebuję czasu dla siebie. Nie, nie mogę zostać po godzinach. Mam plany. Nie, nie mogę pomóc ci się przeprowadzić. Przepraszam. Proste słowa, ale och, reakcje. Wyobraź sobie spokojny staw. Woda jest zupełnie nieruchoma, płaska jak lustro. A potem rzucasz kamień. Nieduży kamień. Tylko mały kamyczek, ale fale się rozchodzą, prawda? Malutkie fale, które zakłócają tę doskonałą ciszę. Tak właśnie jest, gdy zaczynasz wybierać siebie. Zakłócasz spokojny staw oczekiwań innych ludzi. I niektórzy ludzie, szczególnie ci, którzy przyzwyczaili się do twojego tak, do twojej dostępności, do twojej samopoświęcania, nie będą tego lubić. Ale oto, co musisz zrozumieć. Ich dyskomfort nie jest twoim problemem. Ich przyzwyczajenie do tego, że stawiasz ich potrzeby ponad swoimi własnymi, nie jest twoim zobowiązaniem do kontynuowania tego. Ich oczekiwanie, że będziesz się poświęcać w nieskończoność, nie jest twoim zadaniem do spełnienia. I kiedy to wreszcie zrozumiesz, naprawdę zrozumiesz, głęboko w kościach, coś się zmienia. Coś fundamentalnego, jakby przesunął się tektoniczny płyt twojego bycia. Po drugie, i to jest naprawdę dziwne, zaczniesz odkrywać, kim właściwie jesteś. Brzmi to banalnie, prawda? Odkryj siebie, jak slogan z plakatu motywacyjnego. Ale nie, nie. To o wiele głębsze niż to, bo widzisz, przez cały czas, gdy stawiałeś wszystkich innych na pierwszym miejscu, nie byłeś naprawdę sobą. Byłeś Kompozytem, kolaże, kolekcją oczekiwań, wymagań, ról, które odgrywałeś, aby inni byli zadowoleni. Dla rodziców byłeś posłusznym dzieckiem, dla szefa byłeś zaangażowanym pracownikiem, dla partnera byłeś wspierającym kochankiem, dla przyjaciół byłeś wiarygodnym towarzyszem, a dla siebie? Cóż, dla siebie byłeś na... Kim? Czym? Prawda jest taka, że nie miałeś pojęcia, bo nigdy nie było czasu, aby się tego dowiedzieć. Nigdy nie było przestrzeni, aby to odkryć. Wyobraź sobie muzyka, który przez całe życie grał tylko covery, piosenki innych ludzi, melodie, które ktoś inny skomponował. I grał je dobrze, rozumiesz? Grał je perfekcyjnie. Wszyscy klaskali, wszyscy mówili, och, jak cudownie, jak utalentowany. Ale pewnego dnia w ciszy swojego pokoju zaczyna improwizować. Zaczyna grać coś własnego. I początkowo jest to dziwne, niezręczne. Nie brzmi jak nic, co znane, nie brzmi jak nic, czego oczekiwali inni, ale to jest jego. To jest prawdziwe. To właśnie się dzieje, gdy zaczynasz wybierać siebie. Zaczynasz grać swoją własną melodię. Nie melodię, której wszyscy oczekują. Nie piosenkę, którą wszyscy znają, ale twoja. I na początku może to brzmieć dziwnie, nawet dla ciebie, bo przez tak długi czas grałeś tylko to, czego chcieli inni, że zapomniałeś, jak brzmi twoja własna muzyka. Ale im więcej ćwiczysz, im częściej wybierasz siebie, im częściej honorujesz swoje własne pragnienia, swoje własne potrzeby, swoje własne prawdy, tym wyraźniejsza staje się melodia. I pewnego dnia zdajesz sobie sprawę, och, to jestem ja, to naprawdę jestem ja. A to odkrycie, to jest wszystko. Po trzecie, i tu robi się naprawdę interesująco, twoje relacje zaczynają się zmieniać. Niektóre pogłębiają się, stają się bogatsze, bardziej autentyczne, pełniejsze. Bo kiedy pokazujesz się jako osoba, którą naprawdę jesteś, nie jako wersja siebie, którą myślisz, że powinieneś być, dajesz pozwolenie innym, aby zrobili to samo. To jak? Wyobraź sobie dwie osoby noszące maski. Sztywne, niewygodne maski, które ukrywają ich prawdziwe twarze i rozmawiają ze sobą przez te maski, odnosząc się do siebie wzajemnie przez te sztuczne fasady. Jak się masz? Dobrze. Wszystko jest świetnie. Wspaniale, ja też. Ale nic z tego nie jest prawdziwe. Obie osoby są wyczerpane, zagubione, przestraszone, niepewne, ale noszą maski, bo... No cóż, bo tak się robi. Bo to jest bezpieczne, bo jeśli pokażesz swoją prawdziwą twarz, może cię odrzucą. Ale potem jedna osoba, tylko jedna, robi coś odważnego. Zdejmuje maskę i mówi, wiesz co? Tak naprawdę nie jestem w porządku. Tak naprawdę się zmagam. Tak naprawdę się boję.
I co się dzieje? Druga osoba, widząc tę odwagę, czując to zaproszenie do autentyczności, też zdejmuje maskę. Ja również. Ja też się zmagam. Ja też się boję. I nagle między nimi jest prawdziwa więź. Prawdziwa więź. Niepowierzchowna, uprzejma rozmowa między fasadami, ale głęboka, ludzka komunikacja między duszami. To właśnie się dzieje, gdy zaczynasz wybierać siebie. Twoje relacje albo pogłębiają się w tej autentyczności, albo odpadają. I tak, niektóre odpadną. Niektóre osoby nie będą w stanie poradzić sobie z prawdziwym tobą. Niektórzy ludzie są zaangażowani w wersję ciebie, którą stworzyli, i kiedy pojawia się prawdziwy ty, gdy wybierasz siebie ponad utrzymywanie ich wyobrażenia, nie będą w stanie się dostosować. I będą mówić rzeczy takie jak: zmieniłeś się, nie jesteś już tym, kim byłeś, stajesz się egoistyczny. I mają rację. Zmieniłeś się. Nie jesteś już tym, kim byłeś. Ale oto, co oni nie rozumieją. Wersja ciebie, którą opłakują, nigdy nie była prawdziwa w pierwszej kolejności. To była konstrukcja, marionetka. Wersja ciebie zaprojektowana tak, aby pasowała do ich potrzeb, ich oczekiwań, ich wygody. A prawdziwy ty, ten, który jest teraz, ten, który wybrał siebie, jest o wiele bardziej interesujący, o wiele bardziej żywy, o wiele bardziej godny miłości niż ta stara wersja, ale nie wszyscy będą w stanie to zobaczyć. I to jest w porządku, bo oto sekret. Ludzie, którzy naprawdę cię kochają, którzy naprawdę cię widzą, będą świętować twój wybór siebie, będą cię zachęcać, będą mówić tak, w końcu, wiedziałem, że tam jesteś. To są ludzie, których warto trzymać. To są relacje, które mają znaczenie. Reszta? Cóż, pozwól im odejść. Zrób miejsce. Bo kiedy puszczasz to, co nie pasuje, tworzysz przestrzeń na to, co pasuje. Po czwarte, i to jest naprawdę fascynujące, twoja energia się zmienia. Pamiętasz, jak czułeś się cały czas zmęczony, wyczerpany? Jak gdybyś biegł na pustym baku, ciągnąc się przez każdy dzień z zaciskaniem zębów i siłą woli. To zaczyna się zmieniać. Bo widzisz, kiedy żyjesz nie w zgodzie z sobą, kiedy ciągle stawiasz innych na pierwszym miejscu, kiedy ciągle mówisz tak, gdy chcesz powiedzieć nie, kiedy ciągle zdradzasz swoje własne potrzeby na rzecz cudzych, drenuje to cię. Dosłownie wysysa z ciebie życie. To jak? Wyobraź sobie balon, nadmuchany, jasny, unoszący się, a potem wyobraź sobie, że jest w nim mały wyciek. Nic wielkiego, tylko mała dziurka. Ale powoli, stale powietrze wycieka. Na początku balon nadal unosi się, nadal wygląda w miarę dobrze, ale z czasem zaczyna opadać, zaczyna się marszczyć, traci swój kształt, swoją witalność, swoją zdolność do unoszenia się.
Tak właśnie się czujesz, gdy żyjesz dla innych, jak balon z powoli wyciekającym powietrzem. Ale kiedy zaczynasz wybierać siebie, kiedy zaczynasz honorować swoje granice, swoje potrzeby, swoje pragnienia, naprawiana jest ta dziura. Powietrze przestaje wyciekać, a właściwie zaczynasz się napełniać. I nagle masz energię, o której zapomniałeś, że ją posiadasz. Masz entuzjazm, masz radość. Nie dlatego, że twoje życie stało się nagle łatwiejsze, ale dlatego, że nie jesteś już w stałym konflikcie z samym sobą. Nie walczysz już przeciwko własnemu przepływowi, nie ignorujesz już własnych potrzeb, nie zdradzasz już samego siebie w każdej decyzji, jesteś w końcu wyrównany, w zgodzie, płynący z, a nie przeciwko strumieniowi twojego własnego istnienia. I ta energia, ta witalność jest zaraźliwa. Ludzie to zauważają. Zaczynają się pytać, co się z tobą stało, wyglądasz inaczej, lżej, bardziej żywy. I odpowiadasz, jeśli jesteś szczery, wybrałem siebie. W końcu po prostu wybrałem siebie. Po piąte, i to jest moment, w którym robi się naprawdę pięknie, zaczynasz odkrywać, czego naprawdę chcesz. Bo przez cały ten czas, gdy żyłeś dla innych, nigdy nie miałeś szansy się zastanowić, czego ja chcę. Co sprawia, że ja czuję się żywy? Co sprawia, że moje serce śpiewa? Byłeś zbyt zajęty robieniem tego, co inni potrzebowali, chcieli, oczekiwali. Byłeś zbyt zajęty wypełnianiem ról, odpowiadaniem na wymagania, spełnianiem obowiązków. Ale teraz, z tą nową przestrzenią, z tą nową energią, z tą nową autentycznością, zaczynasz słyszeć cichszy głos. Głos, który zawsze tam był, ale był zagłuszany przez wszystkie inne głosy. Twój własny głos. I mówi on rzeczy, które mogą cię zaskoczyć. Rzeczy takie jak zawsze chciałem malować, zawsze chciałem podróżować, zawsze chciałem napisać książkę, zawsze chciałem mieszkać nad oceanem, zawsze chciałem być sam, zawsze chciałem więcej ludzi wokół siebie. Cokolwiek to jest, cokolwiek to jest dla ciebie, nagle staje się możliwe. Nie dlatego, że okoliczności się zmieniły, ale dlatego, że ty się zmieniłeś. Dałeś sobie pozwolenie, aby chcieć tego, czego chcesz, aby pragnąć tego, czego pragniesz, aby być tym, kim jesteś. I to pozwolenie, ta prosta, radykalna zgoda na twoje własne pragnienia, to jest drzwi. Drzwi do życia, którego nigdy nie wiedziałeś, że było możliwe. Bo widzisz, kiedy żyjesz w zgodzie z samym sobą, kiedy wybierasz siebie, kiedy honorujesz swoje prawdy, życie zaczyna współpracować z tobą zamiast przeciwko tobie. Nie w magiczny sposób, nie w jakiś kosmiczny sposób prawa przyciągania, Ale w bardzo praktyczny sposób. Kiedy jesteś jasny co do tego, kim jesteś i czego chcesz, podejmujesz lepsze decyzje, przyciągasz lepsze możliwości, tworzysz lepsze doświadczenia, bo nie działasz już z miejsca kompromisu, wyczerpania, rezygnacji. Działasz z miejsca jasności, energii, autentyczności. I to wszystko zmienia. Po szóste, i to jest miejsce, gdzie staje się naprawdę głęboko, zdajesz sobie sprawę, że wybieranie siebie nie jest egoizmem. To jest miłość. Pozwól, żebym to wyjaśnił, bo to jest krytyczne. Całe życie uczono cię, że stawianie siebie na pierwszym miejscu jest egoistyczne, że bycie dobra osobą oznacza poświęcenie, że miłość oznacza stawianie innych przed sobą. I jest w tym ziarno prawdy. Miłość często wymaga poświęcenia, relacje wymagają kompromisu, społeczność wymaga wkładu. Ale, i to jest duże ale, nie możesz dawać z pustego miejsca. Nie możesz kochać innych, gdy nie kochasz siebie. Nie możesz wspierać innych, gdy ty sam się zawalasz. To jak te instrukcje bezpieczeństwa w samolotach. Najpierw załóż własną maskę tlenową, zanim pomożesz innym. Dlaczego? Bo jeśli stracisz przytomność, próbując pomóc komuś innemu, oboje umrzecie. Ale jeśli najpierw się zadbasz o siebie, możesz pomóc wszystkim wokół ciebie. To nie egoizm, to jest mądrość. Wybieranie siebie nie oznacza ignorowania potrzeb innych, nie oznacza stawania się narcystycznym, nieczułym, odizolowanym. Oznacza to uznanie, że jesteś człowiekiem z potrzebami, pragnieniami, ograniczeniami i że te rzeczy są ważne, tak ważne jak potrzeby, pragnienia i ograniczenia wszystkich innych. Nie ważniejsze, ale nie mniej ważne. I kiedy zaczynasz traktować siebie z tą samą życzliwością, współczuciem i uwagą, którą dajesz innym, dzieje się coś pięknego, stajesz się lepszą osobą. Nie dlatego, że stajesz się święty, nie dlatego, że osiągasz jakąś moralną doskonałość, ale dlatego, że jesteś w końcu w pełni obecny, w pełni żywy, w pełni tu. I kiedy jesteś w pełni obecny, gdy nie jesteś wyczerpany, obrażony, pełen urazy z tego, że ciągle się poświęcasz, możesz kochać innych w sposób, który jest autentyczny, spontaniczny, radosny, możesz dawać, nie licząc kosztów, bo nie dajesz już z miejsca długu, dajesz z miejsca przepełnienia i to przepełnienie zmienia wszystko. Po siódme, i to jest naprawdę fascynujące, zdajesz sobie sprawę, że wybieranie siebie nie jest punktem docelowym. To jest praktyka. Codzienna, ciągła, nigdy nie kończąca się praktyka. Bo widzisz, nie wybierasz siebie raz i na zawsze. To nie jest przełącznik, który przestawiasz, a potem już na zawsze jesteś dobry. To jest seria małych wyborów. Codziennie. Czasami co godzinę, czasami co minutę.
Czy dzisiaj pójdę na siłownię, czy zrobię wszystkim innym to, czego chcą? Czy powiem nie temu zaproszeniu? Czy zgodzę się, aby nie rozczarować ich? Czy będę honorować moją potrzebę ciszy? Czy będę próbować być towarzyski, bo powinienem? Każdy z tych wyborów to możliwość. Możliwość wyboru siebie lub możliwość zdrady siebie. I czasami zdradzisz siebie. Czasami wróci stara dawana kondycjonowanie, stary nawyk stawiania wszystkich innych na pierwszym miejscu. I powiesz tak, gdy chcesz powiedzieć nie. Zgodzisz się, gdy chcesz odmówić. Poświęcisz siebie, gdy powinieneś się chronić. I to jest w porządku. To jest część bycia człowiekiem. Ale różnica jest taka, że teraz wiesz. Wiesz, co robisz. Wiesz, jaki jest koszt. I następnym razem, może nie natychmiast, ale w końcu, możesz wybrać inaczej. To jest praktyka. I jak każda praktyka staje się łatwiejsza z czasem. Wybieranie siebie staje się bardziej naturalne, bardziej automatyczne, mniej straszne. Aż pewnego dnia zdajesz sobie sprawę, wybieranie siebie nie jest już aktem buntu. Nie jest już czymś, co musisz zmusić się do zrobienia. To po prostu. Kim jesteś? Po ósme, i tu docieramy do czegoś naprawdę głębokiego, zdajesz sobie sprawę, że wybieranie siebie nie jest oddzieleniem się od świata. To jest głębsze połączenie z nim. To brzmi paradoksalnie, prawda? Jak może wybieranie siebie sprawić, że poczujesz się bardziej połączony z innymi? Ale jest sens. Bo kiedy żyjesz w zgodzie z sobą, kiedy honorujesz swoje prawdy, kiedy wybierasz autentyczność zamiast konformizmu, stajesz się prawdziwy. I prawdziwość, autentyczna, nieudekorowana, niezafałszowana prawdziwość jest tym, co naprawdę łączy ludzi. Nie fałszywe fasady, nie maski uprzejmości, nie performans bycia tym, kim myślisz, że powinieneś być, ale prawdziwy ty, z wszystkimi twoimi wadami, strachami, dziwnościami, pięknem. I gdy pokazujesz się w ten sposób, gdy wybierasz siebie tak całkowicie, że nie możesz już ukryć się za fasadami, dajesz pozwolenie innym na zrobienie tego samego. Tworzysz pole autentyczności wokół siebie. Przestrzeń, w której inni mogą oddychać, mogą być sobą, mogą w końcu opuścić ciężar udawania. I w tej przestrzeni tworzy się prawdziwa wspólnota, prawdziwa więź, prawdziwa miłość. Nie miłość oparta na tym, co możesz zrobić dla kogoś. Nie więź oparta na utrzymaniu ról i oczekiwań, ale miłość oparta na byciu. Wspólna radość z bycia żywym, bycia człowiekiem, Bycia tu razem w całym bałaganie i pięknie tego wszystkiego. I to poczucie przynależności, to poczucie połączenia nie pochodzi z poświęcania siebie, pochodzi z honorowania siebie. I w końcu, po wszystkich zmianach, po wszystkich odkryciach, po wszystkich transformacjach, zdajesz sobie sprawę z czegoś prostego i głębokiego. Wybieranie siebie nie było aktem egoizmu. To był akt odwagi, bo w świecie, który nieustannie mówi ci, aby był mniejszy, ciszej, bardziej dostosowany. Wybieranie siebie jest buntem. To jest mówienie nie statusowi quo. To jest mówienie tak swojej własnej duszy. To jest uznanie, że masz tylko jedno życie. To krótkie, cudowne, niemożliwe do odzyskania życie. I że masz prawo przeżyć je na swój sposób. Nie w sposób, jakiego oczekują twoi rodzice. Nie w sposób, w jaki nakazuje społeczeństwo. Nie w sposób, w jaki wszyscy inni myślą, że powinieneś. Ale na swój sposób. Twój prawdziwy, autentyczny, dziwny, piękny sposób. I kiedy to robisz, kiedy naprawdę wybierasz siebie całkowicie i bez przeprosin, coś magicznego się dzieje. Nie magiczne w sensie fantazji, magiczne w sensie transformacyjne, bo życie, które żyjesz, staje się twoim życiem. Nie życie, które odziedziczysz, nie życie, które ci przydzielono. Nie życie, które poddajesz się z powodu strachu lub obowiązku, ale życie, które wybrałeś. A to życie wybrane, to życie autentyczne, to życie przeżyte w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś. To jest jedyne życie warte przeżycia. Więc co się dzieje, gdy nagle wybierasz siebie ponad wszystko inne? Wszystko, wszystko się zmienia. Ludzie wokół ciebie reagują. Twoja energia się przesuwa, twoje relacje ewoluują, twoje pragnienia się wyjaśniają, twoja mądrość pogłębia, twoja obecność staje się bardziej realna. Nie natychmiast, nie dramatycznie, nie w sposób, który sprawia, że ludzie klaskają, ale stopniowo, stale, nieodwołalnie. I pewnego dnia patrzysz wstecz i widzisz, jak bardzo się zmieniłeś, jak daleko zaszedłeś, jak bardzo bardziej sobą się stałeś. I zdajesz sobie sprawę, nie straciłeś niczego, co było ważne. Zgubiłeś tylko ciężar niebycia sobą. I to, mój przyjacielu, jest wszystkim. Więc jeśli stoisz na tym progu, jeśli wahasz się na krawędzi wyboru siebie, pozwól mi powiedzieć ci coś, skocz. Wybierz siebie, nie jutro, nie w następnym tygodniu, nie po tym, jak wszyscy inni będą zadowoleni. Teraz, bo życie nie czeka. Czas nie zatrzymuje się. I wersja ciebie, która czeka po drugiej stronie tego wyboru, autentyczna, żywa, wolna wersja ciebie, czeka. Czekała wystarczająco długo. Czas ją spotkać. Czas w końcu po prostu wybrać siebie. I nagle staje się jasne, wybieranie siebie nie jest końcem, to jest początek. Początek życia, które zawsze miało być twoje. Cisza.